Proszę szanownego Państwa, witam przed następnym filmikiem. Szykujemy się do następnej trasy. A tu nas zaskoczyła zima i drogowców. Proszę Państwa szanownego. Takie oto okoliczności. Dzisiaj jest poniedziałek, pierwszy... Nie, 30 listopada. Nie pierwszy, jeszcze nie, jutro jest pierwszy. 30 listopada, moje imieniny zresztą. Genowefy, 30 listopada. Genowefejki tak zwane. Słuchajcie, no zima nas zaskoczyła, zima nas zaskoczyła. Nigdy ciężarówką nie jeździłem po taką, tym bardziej taką dużą, może mniejszą jeździłem, ale taką dużą nigdy nie jeździłem po śniegu, po białych drogach. Także może się dziać, chociaż drogi są czarne, już się topi. Będzie się działo, no mam nadzieję, że nie, no, ale może się dziać. Zimowe opony w ciężarówce? Zapomnijcie, to nie Kanada. No. Samochodzik się grzeje jeszcze trochę i będzie można jechać. Patrzcie, szanowne Państwo, jakie piękne warunki, jaka piękna zima w Karpaczu. A my się spakowaliśmy już do Seacika. Jedziemy zaraz do ciężarówki. Jeszcze obiadek w domu zdążymy. A jaką koszulkę dostałem, szanowni Państwo. Czuję się tak wyróżniony, że ja pierdolę. A skoro dali za darmo, trzeba ją zdzierać na maksa. Spadamy. To co? Następny tydzień się zaczął. Jestem już na załadunku. Działamy. A tu skakania będzie wyjeżdżać. A my się rozładowujemy i załadunek, i pompa na Niemcy. Kolega wózkowy wie, co robi.
Kurwa, cały czas trzeba pisać coś. Chyba że taką kurwa pamięć masz.
<laughs> Raczej nie.
A ty nagrywasz coś.
<laughs> Raczej nie. I oto, proszę Państwa, mijamy przepiękną Jelenią Górę.
To co, tradycyjnie tankujemy się na ostatniej stacji paliw przed granicą na autostradzie na BP. Czego to w tym Zgorzelcu i okolicach tak strasznie piździ, za przeproszeniem. Zawsze tu jest zimno. Tankujemy się, bierzemy zapiekankę i jazda. Tradycyjnie na BP. Za punkty zapiekanki. Kurde, słuchajcie, jedziemy coraz wolniej.
Werte bis in den Morgen hinein so zwischen 0 und minus 4 Grad.
Już nawet wyłączyłem całkiem tempomat.
Sehr viele Wolken unterwegs, deswegen kann es hier und da auch mal kurze Schneeschauer geben.
Przełączyłem tylko na kaganiec ustawiony przeze mnie.
Achtung, glatte Straßen möglich.
Bo i tak jadę na nodze.
Das verändert sich dann heute im Laufe des Tages. Auch der zwar noch mal ziemlich zugezogen, aber dann wird relativ schnell Regen aus dem anfänglichen Schneegriesel.
40 km na godzinę. Cóż za zawrotna prędkość.
0 bis 4 Grad in der Spitze und auch die kommenden Tage eher durchwachsen.
Momentami w ogóle pasów nie widać na drodze. Nie wiem, czy swoim pasem jadę.
Mit der besten Musikmischung durch die ganze Nacht.
Antenne Thüringen.
Mnie też cały czas korci, żeby wyprzedzać, ale tam z przodu coś się dzieje. Zdaje się, wszystkimi pasami pługi idą. Z drugiej strony jazda 40 na godzinę, trochę przegięcie.
Antenne Thüringen, die beste Musikmischung. Got night, shaking strong, yeah, I'm blind. Nobody gets me like you. Couldn't keep hold of you then. How could I know what you meant? There was nothing to compare.
Obsługa radia działa cały czas tylko z kierownicy. Dzięki wszystkim za rady. Nie jestem w stanie na razie tego sprawdzić, bo trzeba jechać. Bo w podwójnej trzeba zapierdalać. Każdy to wie. Próbowałem też, ktoś kolega doradził wyciągnąć kluczyk na jakiś czas, jak tankowaliśmy. I tak wyciągnąłem kluczyk, zamknąłem samochód, poszliśmy płacić, zamawiać zapiekanki. Niestety to nie pomogło, dalej radio nie działa. Może się później dobiorę do bezpieczników, a jak nie, to nie wiem. No też już się pomału przyzwyczajam do obsługi z kierownicy. Trochę jest bardziej skomplikowane, bo trzeba na dłużej wzrok odrywać od drogi. Tak to się klikało tylko na radiu i tyle. A tu trzeba więcej kliknięć przejść na kierownicy. Jednocześnie gapić się na wyświetlacz. Ale da się. Gorzej jakby radio całkiem nie działało, ale działa. Na razie mam to gdzieś, na razie trzeba jechać. Może na jakiejś pauzie się pobawię, albo nie wiem. I tak jutro zjeżdżamy do bazy, to może tam będzie mechanik. Niech sam psuje. Co ja się będę? To nie mój samochód. Nie mam pojęcia, czy koledzy, którzy wyprzedzali, gdzieś pojechali, czy musieli z powrotem wjechać na swój pas prawy. Bo tam na 100% na początku pługi idą. I stąd ten korek. Dobra, pługi zjechały, może przyspieszymy wreszcie. Chociaż na razie tak słabo przyspieszamy. Nie jest jakoś ślisko. Nie wiem, ktoś tam się boi na początku. Właśnie niemieckie radio radziło, żeby zostać w domu i pracować zdalnie. Chyba przez Euro Truck Simulator. No bo jak inaczej?
Mogę spróbować, jak mi będą tyle samo płacić. Słuchajcie, wyprzedziłem, bo już kurde nie dało się. Jazda 50-40 na godzinę, to już lekkie przegięcie. Ja jestem człowiek z gór. Jazda po śniegu to dla mnie nie pierwszyzna, aczkolwiek no tandemem nigdy nie jeździłem po śniegu. Ale nie 40 litości, no. Pędzimy. No, najeździliśmy się jak jasna cholera. Jakieś 5 minut się szybko jechało. I wanna be sledgehammer. No słuchajcie, robi się coraz zabawniej. To jest jazda. Impreza się rozkręca.
Fahrzeugteile auf der Fahrbahn. Jetzt zur A9 Berlin Richtung Nürnberg. Da steht in der Ausfahrt Bergbad Steben ein defekter LKW.
6 na godzinę.
Die A71, wie schon gehört, Schweinfurt Richtung Süd zwischen Meiningen Süd und Meiningen Nord steht immer noch ein Lastwagen quer. Und schließlich die A73 Bamberg Richtung Nürnberg zwischen Hirschaid und Heim ist ein Lastwagen die Richtungsfahrbahn blockiert. Da staut es sich deswegen. Wo es geht, eine gute Fahrt in diesem weißen Dienstag.
Dienstagmorgen. Aufstehen mit Bayern 1.
Auf geht's Bayern, packen wir's, komm, macht hier auf.
Gdybyśmy jechali normalną prędkością, ja podczas swojej zmiany dojechałbym do mety, jeszcze by mi prawie pół godziny zostało. Natomiast mam już 2 godziny wyjechane, a prawie 3 godziny jeszcze zostały do mety, więc nie ma takiej opcji, żeby moja zmiana wykończyła dzisiejszą trasę do Niemiec, do mety. No ale co najmniej od godziny jedziemy, kurde, w porywach 30 na godzinę.
Kurwa, zaraz zjeżdżam na parking, pierdolę. Niech oni to podśnieżają. Chuj. To jest bez sensu, kurwa. Popatrz tam.
Wolne.
Kurwa, no zahaczę.
I takie to oto urocze warunki, proszę Państwa. Korki, jazda 30 na godzinę, w porywach 50 na godzinę, czasami stoi całkiem. I już mamy 3 godziny opóźnienia w stosunku do harmonogramu. I już wiem, że się nie zmieścimy w okienko na rozładunek. Co będzie, się okaże. Może znowu nas oleją i wyślą na drzewo. No i z naszego misternego planu, żeby tym razem się udało i poszło lepiej w tym tygodniu, oczywiście nic nie wyszło, ponieważ przyjechaliśmy na miejsce o 4 godziny spóźnieni. W związku z tym będziemy o 4 godziny spóźnieni na rozładunek, więc prawdopodobnie nic z tego nie wyjdzie. A tam niemieckie pojeby zrobiły zasieki, przez które wirus się nie przeciśnie. <clears throat> Oto zabrudzony czujnik odległości, który mi sygnalizował przez całą drogę i wkurzał mnie. No to tak, szanowne Państwo, jesteśmy już na miejscu, na parkingu. Dojechaliśmy po całej nocy i połowie dnia, bo dotarliśmy tu na 11, <clears throat> a powinniśmy być o 7. Ja tu przy okazji muszę ogarniać firmę, bo jeszcze nie wszyscy tam potrafią mnie zastąpić. Ale działamy, nie ma sprawy. Słuchajcie, nie wiem, co będzie z rozładunkiem, bo okienko na rozładunek mamy od godziny 16:30 do 16:45. Oni oczywiście się tego nigdy nie trzymają i wzywają nas później. Ale w tym mniej więcej przed tym okienkiem powinniśmy się zameldować na tej aplikacji na telefonie.
Des Jobs zu steigern, heißt es dann immer.
Natomiast 16:30.
Das gilt ja für die Pflegeberufe. Frau Reinhold, bei Ihnen genauso.
Natomiast musimy wykręcić pauzę dziewiątkę, która się teraz kręcić.
Anfangs hieß es ja, es wurde geklatscht, dann gab es Zusagen Zuzahlungen.
I ta pauza nam się skończy o godzinie 8.
Sind die inzwischen angekommen? Teilweise.
Also jetzt mittlerweile ist Corona tatsächlich etwas angekommen.
Także sami wiecie, rozumiecie, my się zgłosimy oczywiście na tej aplikacji, ale czy my dzisiaj będziemy rozładowani i załadowani?
Das erste Mal, seitdem darüber gesprochen wurde. Das hat eine Weile gedauert, ne?
Śmiem wątpić, bo taki jest harmonogram.
Richtig lange gedauert und es war bis vor kurzem gar nicht klar, ob tatsächlich überhaupt was ankommt.
Dzisiaj mieliśmy tu przyjechać, rozładunek i załadunek i w nocy powrót do Polski i tam znowu załadunek i rozładunek.
Was lässt Sie dennoch so sehr für Ihren Beruf brennen?
Znaczy rozładunek i załadunek.
Es ist ein sehr abwechslungsreicher Job.
Natomiast to okienko, tak jak mówię, mamy o 16:30, a wolni będziemy o 20:00.
Ich habe einfach das direkte Umgehen mit Menschen. Und das ist natürlich schon sehr, sehr, sehr schön, auch da was bewirken zu können.
Jak to wyjdzie? Podejrzewam, że... Znaczy podejrzewam, obawiam się, że znowu nas przytrzymają do jutra po prostu.
Natürlich hat man auch traurige Situationen, aber auch das gehört dazu.
Będziemy kwitnąć tu 24 godziny i tyle.
Und es ist natürlich ein Berufsfeld, was unglaublich abwechslungsreich ist und maximale Aufmerksamkeit und auch Reaktionsfähigkeit fordert.
Zajebiście. Uroki transportu. Uroki.
Und das in Kombination halt fit in jede Richtung.
W biurze. Dobrze mamy tą aplikację. Bo normalnie trzeba iść papiery w łapę.
Dann sage ich herzlichen Dank für Ihren Besuch heute in SWR 2.
Idziesz meldować się do biura.
Alles Gute.
Zczekować, jak to mówią Kanadyjczycy YouTube'owi.
Und morgen Vormittag bei Wolfgang Heim zu Gast Christoph Daum, der mit Immer am Limit seine Autobiografie veröffentlicht hat.
Czy Amerykanie YouTube'owi.
Einen schönen Mittag.
Załóżmy, oczekuję 10-20 osób. Tam jest biuro. Ale jest straszny koronawirus. Porobiono zasieki, pomalowano kreski. Do środka, do wielkiego biura wpuszczają jedną osobę, ewentualnie dwie. Reszta ma moknąć na deszczu, bo jest urocza pogoda, śnieg z deszczem pada. Ja drugi raz się nie dam nabrać, nie będę stał. Wtedy w czasie poprzedniego kółka stanąłem sobie, no i tak nie miałem nic do roboty. Siedzieć, kurczę, gapić się w ciężarówce, w nic. Tam było słoneczko, świeciło, fajnie było, miło, ciepło. Mówię, postoję sobie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I tak nic z tego nie wyszło. Natomiast drugi raz się na to nie nabiorę, a tym bardziej przy takiej pogodzie, w śniegu z deszczem. W biurze, jak są trzy osoby, to już zarażę koronawirus, a jak wszyscy stoją, mokną na deszczu, to nie zachorują. Swoją drogą z tym koronawirusem ciekawa historia. Nikt już nie choruje na grypę. Nikt. Nikt nie choruje na tak zwane przeziębienie. To są cuda, nie? No. Najadłem się. Herbatkę obalam. Idziemy spać zaraz. A słuchajcie, jak mnie muliło w czasie jazdy, myślałem, że umarnę. Potem kolega mnie zmienił. Jego też muliło. I jaki numer żeśmy odstawili. Takiego numeru żeście nie odwalili jeszcze. Korek. Na aplikacji Google Maps 9 minut. No okej, stoimy 9 minut. Stoimy 9. Stoimy, kurczę, drugie 9. Stoimy 25. Wszystko stoi. Stoi lewy, prawy, pas, wszystko stoi. I zaczynamy odpływać, nie? Zaczynamy odpływać. Nagle mnie budzi klakson. Co jest grane? <laughs> Kolega za kierownicą śpi. Patrzymy. Wszyscy dawno pojechali. Przed nami pusto, a my stoimy i robimy korek i śpimy w samochodzie. <laughs> Na pasie ruchu. Masakra. <laughs> Obudziłem. Odpalił samochód i jedzie. <laughs> Taki zaspany, to nie wie, o co chodzi. Bosko. Bosko, bosko. Takiego numeru coś jeszcze nie zostawili chyba. Dobranoc. O godzinie wpół do dwunastej.
Słuchajcie, ale nerwowa. Wzięli nas na rozładunek, myśmy byli 4 godziny za późno. 4 godziny po wyznaczonym czasie rozładunku. A pracują do 22. O 20:30 dopiero dostaliśmy SMS-a, że nas biorą. Także rozładunek z samochodu, z przyczepy w dwóch miejscach, teraz załadunek, ale kurde, wszystko na styk i nerwowa. Ale damy radę. Znaczy nie, żebym ja się tym jakoś specjalnie przejmował, bo będziemy mieli zapłacone, czy stoimy, czy jedziemy. Ale no fajnie było zdążyć na normalne terminy i być w domu no, normalnie na weekend, a nie znowu w sobotę. Słuchajcie, tu jest zadyma jak jasna cholera. Po 9 palet na dwa wózki ładują. Trzeba się zwijać szybko, żeby nadążyć za nimi. Normalnie ledwo nadążamy za nimi. Załadunek całego samochodu i przyczepy w ciągu 15 minut. No dobra, to dotarliśmy do Polski, jesteśmy na pierwszym BP. Na czwórce. Zapiekaneczka za paliwo, znaczy za punkty. Jechało się dobrze tym razem, w przeciwieństwie do poprzedniej nocy. Nie było już szaleństwa, nie było śniegu, nie było wyścigów takich jak w piątek. Także luzik, spadamy dalej.
Dojechałem do Polski. Pauza dziewiątka. I odpoczywamy. Ale w domu, bo mamy blisko. Rodzinka przyjechała mnie zabrać. Idziemy do domciu. Przywitać się z kotem. Kto z was pauzę dziewiątkę spędza w pensjonacie Orion? Ściągnęła nas służba celno-skarbowa do kontroli zaraz po starcie. 5 km po starcie. Inauguracja. Jeszcze tu nie byłem ściągany w tym miejscu. A zawsze ktoś tu stoi. Albo inspekcja, albo policja z suszarką, albo tak jak teraz służba celno-skarbowa. Zaraz jedziemy dalej, mam nadzieję. No, a po załadunku i kontroli celno-skarbowej jesteśmy już w Niemczech. Jak widać, tunel na początku autostrady A4 w Niemczech po przekroczeniu granicy. Jest już parę minut po północy. Pędzimy w kierunku mniej więcej Stuttgartu. Oby tym razem było lepiej pod względem korków i warunków na drodze. A wyobraźcie sobie, że wysłałem w międzyczasie moim sprinterem, którym zawsze jeździłem w Holandii, wysłałem syna z transportem i w Holandii mu się popsuł sprinter. Rozpadło się sprzęgło. Siłowniczek hydrauliczny wymienili w warsztacie w Holandii. Sprzęgło chodzi dziwnie, nie wchodzi pierwszy bieg, drugi ledwo co wchodzi. Także nie wiadomo, czy syn w ogóle dojedzie do Polski. Jeszcze mi ten stres był potrzebny.
5 rano i zmiana. Jedziemy dalej. No dobra, słuchajcie, dojechaliśmy na miejsce. Jesteśmy i tak spóźnieni, także nie trafimy znowu w okienko czasowe. Głównie dlatego, że na załadunku jakoś długo zeszło. Byliśmy o 19, nawet przed 19 na załadunku pod Jelenią Górą, a wyjechaliśmy stamtąd około 22. Także zeszło nam trochę za długo, więc tu jesteśmy spóźnieni no co najmniej o godzinę w stosunku do naszego okienka czasowego. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja nie będę już szedł do biura. Do ulubionych Niemców. Będziemy próbować aplikacją jakoś się zameldować, zarejestrować, sczekować. Ale słuchajcie, odkryłem świetną rzecz w Niemczech. Na autostradzie, to chyba była szóstka, był zamontowany budzik. Chciało mi się spać, przysypiałem. Tam robiłem różne cuda, nie? Żeby nie zasnąć, żułem gumę, jadłem jabłko i tak dalej. Jechałem 86 i błysnęło czerwone światło w oczy z pobocza. Błysnęło w oczy, słuchajcie, od razu się obudziłem. Już mi się nie chciało spać. Świetna sprawa, Niemcy. Ale działa tylko chyba powyżej pewnej prędkości. No i tak to oto po kolejnym kółku udało nam się szczęśliwie wrócić prawie z powrotem do miejsca startu. Przed nami przez większość drogi w Polsce snuło się paliwo z dawnego Statoila w porywach 50 na godzinę.
A tymczasem mijamy uroczą Jelenią Górę. Patrzcie, jaki tu wygwizdów. Coś się dzieje. Zaraz nam samochód przewróci. No i tak to oto, szanowni państwo, kończy się aktualny tydzień. Czyli mówiąc inaczej, kończymy kółko tygodniowe, a nawet dwa kółka tygodniowe. Załadowaliśmy się już na następny tydzień. Jedziemy znowu do Niemiec, ale to w poniedziałek. W tej chwili mamy piątek, godzinę 23:30. A więc innymi słowy, zastanówcie się dobrze, zanim zdecydujecie się zostać kierowcą zawodową. Bo podczas gdy normalni, wolni ludzie zatrudnieni jako niewolnicy w korporacjach już dawno mają wolne i świętują piątek, piąteczek, piątunio, kierowca zawodowy musi zapierdalać. A mnie osobiście jeszcze czeka ze 3 godziny jazdy dzisiaj, zanim będę miał weekend. Do zobaczenia.